Tu już jesteśmy w grze?
Tak. Dzień dobry.
K L N V.
Teraz zabijajcie, podwiem.
Tak, Bartek nam zrobił miejsce. O kurwa.
Ja robiłem, co mogłem tam, kurwa.
But you give up on yourself way too easy. You're a good football player, too. I think you may even be great.
What the? Man, what's he think he's doing?
That fool crazy.
Cho- Chodźcie po plusa.
O, o, ja już ginę.
<laughs> O kurwa, Chris. Dobra.
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
<laughs> Na żywioł.
<laughs> Nie chuja, nie chuja.
A więc skakać czy nie skakać? Oto jest pytanie.
Do it! Just do it! Nie da się przeskoczyć przez to? Dlaczego kurwa ty? Wytłumacz mi, dlaczego kurwa przez to się nie da przeskoczyć, no? Zjebane są te pułapki, kurwa, wszystkie.
Czujesz gnoja?
<laughs> Ale dobrze, że- Nie wiem, ja tam uciekłem.
Jestem. Musimy się bić.
O, za to mnie nie ma.
O, nie żyje.
O, dobra. Tak mnie, tak mi wjebali, że nie zdążyłem nic zrobić. Nice.
O, kurwa.
Do końca, do końca.
Uciekaj, Kinia. Dobrze.
Plus, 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 nie.
Ale wpierdoli multipa trzy, dwa, jeden.
Sekwencja wpierdolu została aktywowana.
Au, au, au. Pierdolę tą grę, kurwa.
Chris, masz to ulti?
Nie mam.
A co on tu robi, kurwa, jeszcze?
Finish him!
Madness. This is Sparta!
Jest, kurwa.
Co z tym Nasusem?
Nie wiem, stary. Między soplami, kurwa, został chyba.
Twelve seconds later.
Ekstra. Ta jest twoja. Ale o chuj.
Dobra.
Jeba ją teraz, czy nie? No.
Dobra.
O, moja kwadra.
No, no, no.
Kot nie patrzy, kot zabija, kurwa.
Tak.
Kurwa, opie, napierdalam się z chłopem. Tyle czasu.
Oj, dawno sobie nie rzucałem ci dawno. Ja pierdolę, patrz! A kurwa.
Ty, ale wyszło, odciągnęliśmy tych.
Ej, ślepy, a pętę to ty zrobisz?
Nie widzę przeszkód. Pana to.
O, cooldownik, kurwa. Ekstra.
Co?
Ja pierdolę. Ja pierdolę. A.
Pentakill.
Tuka znowu odfleszowała, kurwa! I co jest z tymi fleszami? Do chuja!
Gryfy poniosło.
Co się odjebało? Ej, wiecie, co się teraz stało najlepsze? Bo ja stałem w sklepie i mówię, czemu nie mogę kupić, kurwa? <laughs> To ja chciałem pozdrowić mamę i chciałem pozdrowić yy, Kinga Zapiór, kocham cię.
No.
Ten kebab to wcale taki, wiesz, nie było co jeść.